Witam na kolejnym filmie. Dziś będzie mowa na temat piorunochronów aktywnych i ich skuteczności. Jest to temat, który przewija się często, czy to na różnych forach internetowych. Ja nawet kiedyś dostałem prośbę w komentarzu o zrealizowanie filmu poświęconego temu zagadnieniu. Kwestia, jaką jest instalacja piorunochronu aktywnego, jest też czymś, przed czym być może stanie inwestor, który buduje dom i chce zapewnić tutaj skuteczną ochronę odgromową. A czy aby na pewno skuteczną? Zgodnie z zapowiedziami producentów takich urządzeń będzie to tańsze. To będzie o tym mowa już w dalszej części filmu. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Skąd tak naprawdę wzięło się coś takiego jak piorunochron aktywny? Na początku idea była, można by powiedzieć, prosta. Chodziło o zwiększenie strefy ochronnej, jaką zapewniłby piorunochron Franklina, czyli taki tradycyjny piorunochron. A jeśli chodzi o zwody aktywne i skrót ESE, to pierwszy błąd już został popełniony tutaj w nazwie. Jeśli chodzi o termin streamer, jest to jak najbardziej definicja poprawna, ale tutaj tak naprawdę mamy do czynienia z liderem. Jaka jest różnica? Streamer to wyładowanie o długości do 1 metra, a jeśli chodzi teraz o to wyładowanie oddolne dla piorunochronów Franklina, tutaj może to być nawet kilkanaście czy kilkadziesiąt metrów. I to jest niejako pierwszy czynnik, który sprawia, że wszystko legło w gruzach. Na dzień dobry. Jeśli chodzi o normy, producenci zwodów aktywnych ustanowili normę NFC 17102.
I tam też jest opisany sposób badania takich zwodów aktywnych. Tutaj jest układ ostrze płyta w odległości zaledwie 1 metra w uproszczeniu. Nad płaską elektrodą umieszcza się uziemiony zwód i teraz są tutaj doprowadzane udary prądowe, impulsy i liczy się czas od załączenia napięcia do początku rozwoju streamera z elektrody ostrzowej. Trzeba to samo wykonać dla zwodu Franklina, jak i dla piorunochronu aktywnego. I tutaj będziemy mieć wyprzedzenie czasowe, jeśli chodzi o ten zwód aktywny.
Żeby cokolwiek mówić o działaniu piorunochronu aktywnego, trzeba najpierw wspomnieć o fazach rozwoju wyładowania atmosferycznego, doziemnego, bo właśnie jeden z etapów rozwoju takiego wyładowania wykorzystują piorunochrony aktywne. Jak to zatem się odbywa? Najpierw pojawia się lider, który przemieszcza się z chmury burzowej w stronę Ziemi. Ten lider przemieszcza się skokowo, jak to widać tutaj na tym rysunku od lewej do prawej. Niesie ujemny ładunek elektryczny, rozwija się w kierunku Ziemi. Kiedy lider znajdzie się nad punktem trafienia w odległości jednego takiego skoku, rozwija się od Ziemi w stronę lidera streamer, czyli lider oddolny. W tym wypadku co dalej się dzieje? Jeżeli streamer połączy się z liderem, tworzy się kanał plazmy, gdzie następuje wyładowanie atmosferyczne. No i zobojętnienie tego ładunku elektrycznego. Jednak może być kilka takich wyładowań po sobie, co widać jako efekt migotania błyskawicy. Właśnie czas między kolejnymi wyładowaniami to są dziesiątki milisekund. I teraz co wykorzystuje do zasady działania piorunochron aktywny? Właśnie ten etap emisji streamera. Jego zasada działania zakłada, żeby wyemitować streamer wcześniej, niż zostanie on gdzieś wyemitowany z innego wystającego obiektu. Przy czym trzeba pamiętać, że czym bardziej lider się obniża, rośnie natężenie pola elektrycznego. To może przekroczyć nawet wartość 150 kV na metr. I co się stanie, jeżeli jest tak duży gradient potencjału w polu elektrycznym? Wyładowania niezupełne, tak zwane ogniki świętego Elma, mogą się pojawić z zakończeń różnych przedmiotów, obiektów.
No i potem już niewiele trzeba, żeby doszło do spotkania się streamera z liderem. A piorunochron aktywny w swym działaniu, jakie było założenie? Wyemitować streamer wcześniej, żeby przechwycić wyładowanie piorunowe i odprowadzić je do ziemi, żeby trafiło w ten piorunochron aktywny, zostało ściągnięte, a nie żeby uderzyło gdzieś w obiekt. Niby ciekawy, szczytny cel, ale jak się miało to w rzeczywistości, jak się to ma nadal, tak jak tu widać. Mamy przykład na rysunku takich głowic piorunochronów aktywnych. Stal nierdzewna, wysoka jakość wykonania, estetyka, że nawet może stanowić element dekoracyjny, a nie jakaś siatka szpecących dach drutów. Wiadomo, ma to przyciągać klienta, o, to jest lepsze. A czy skuteczność jest większa od piorunochronu tradycyjnego?
Można by powiedzieć, pojawia się szkopuł. Ta zasada działania zwodu aktywnego skupia się na czasie zainicjowania wyładowania oddolnego i szybkość, jaka tu zostaje przyjęta jako punkt odniesienia, jest znacznie zawyżona. A trzeba pamiętać, że samo powstanie wyładowania oddolnego wcale nie będzie nam tu oznaczać, że streamer się nam rozwinie i osiągnie tutaj rozmiary szybko wydłużającego się lidera. No ale dobrze. A nawet jeśli udałoby się, że ten streamer powstanie, a natężenie pola elektrycznego będzie za małe, to on nam zaniknie. Czyli co z tego, że to urządzenie zadziałało, jak i przestanie ono działać, bo nie mamy tutaj właściwych parametrów, jeśli chodzi o warunki zewnętrzne.
Można wyróżnić różne typy tych urządzeń, piorunochronów aktywnych, piezoelektryczne, aktywowane elektronicznie, no właśnie. A elektronika jest najbardziej wrażliwa na przepięcia, na wyładowania atmosferyczne, co już powinno zapalić czerwoną lampkę. Mogą być piorunochrony aktywne różnorodnie ukształtowane, jakaś rozbudowana budowa, korony, jakieś szpice, no przeróżne, żeby tylko przyciągnąć wzrok i klienta. Czy też, uwaga, radioaktywne, które zawierają materiał promieniotwórczy jako emiter strumienia jonów.
Tak, to nie pomyłka. Materiał promieniotwórczy. Zagrożenie, wiadomo, może się pojawić dla zdrowia, jeżeli coś się stanie, jakaś awaria. Wprawdzie zostaje zakazane, ale wiadomo, w czasie demontażu ktoś może być nieświadomy, gdzieś się trafi tutaj, a mamy w środku materiały promieniotwórcze. Czyli jak widać, wcale nie jest tak różowo. No bo jaka by to elektronika musiała być, żeby przechwycić uderzenie pioruna? Przecież jakbyśmy jakiekolwiek urządzenie wystawili na takie działanie prądu piorunowego, to nic by z niego nie zostało. Zaś teoretyczny zasięg strefy ochronnej piorunochronu aktywnego od czego zależy? Od czasu wyprzedzenia tej emisji streamera, gdzie to jest 50 do 75 mikrosekund i długość strumienia jonów, prędkość razy ten czas. Tu jest wartość prędkości przyjmowana 1000 km na sekundę, to jest stała wartość. I to jest iloczyn prędkości razy tego wyprzedzenia czasowego. I na tej podstawie tworzy się promień strefy ochronnej, RP. To jest pierwiastek z H. H to jest wysokość tego masztu, na jakim jest zamontowany piorunochron aktywny. Minimum 2 metry. I teraz jest 2D minus H, czyli iloczyn D. Co to jest? To jest odległość zależna od przyjętego poziomu ochrony. No właśnie, poziom ochrony znany z norm 62305. Tu się mówi o poziomie ochrony odgromowej. Sama już logika użytkowania jest sprzeczna z postanowieniami normy 62305, gdzie może być D 20 metrów, 45 lub 60 metrów. Czym niższy poziom ochrony, tym większa ta odległość. I jak widać, potem jest dalej we wzorze delta L razy w nawiasie 2D plus delta L, suma dwóch składników pierwiastek z tego wejdą nawet przekraczające 100 metrów wartości promienia strefy ochronnej.
Jeśli chodzi o piorunochrony aktywne, na rynku większość dostępnych opcji to modele z wbudowaną cewką. Tak jest to, że tutaj mamy potencjał oscylacji na ostrzu względem ziemi osiąga wartość jakieś 50 kV. Jeśli chodzi o wartość napięcia przebicia dla odstępu powietrznego w układzie elektrod ostrze płyta, Kiedy mamy odległość równą 1 metr, to 500 kV zaledwie, a oscylacje na ostrzu na poziomie 50 kV mogą zmniejszyć napięcie przebicia układu ostrze płyta. Ale to są warunki laboratoryjne. W rzeczywistości wygląda to tak, że odległość decyzji przy takim wyładowaniu schodkowym, bo tutaj ten lider porusza się skokowo, odległość decyzji to jest ta długość tego ostatniego, jakby to powiedzieć, skoku. Tego schodka to jest jakieś kilkadziesiąt metrów. I żeby taki odstęp powietrzny przebić, trzeba by mieć generator na napięcie rzędu megawoltów i to 50 kV to zdecydowanie za mało, żeby cokolwiek tutaj mówić o jakimś polepszeniu działania.
I tutaj na tym rysunku jest porównanie piorunochronu tradycyjnego i aktywnego. Po lewej stronie tradycyjny piorunochron zwody Franklina, metoda toczącej się kuli, gdzie jej promień to jest 10 razy natężenie prądu piorunowego do potęgi 65 setnych. I tu jest przedstawiony rysunek, a I to natężenie prądu w kiloamperach. Jak widać, trzeba siatkę zwodów, żeby ochronić budynek. Szpecące druty. Teraz z prawej strony piorunochron aktywny. Żeby to samo osiągnąć, wystarczy jeden przewód, jak to nawet czasami można spotkać. Teraz nawet się podaje, że dwa, żeby upodobnić to do zgodności z normami ochrony odgromowej. Jeden maszt i nam ochroni jeszcze więcej niż te zwody tradycyjne. Taka kopuła się tworzy nad budynkiem. Czyli jeszcze można powiedzieć taniej, bo mi wystarczy jeden maszt, jeden czy dwa przewody ochronne, wbić uziomy szpilkowe, żeby było taniej, czy jakieś na przykład tam parę takich uziomów promieniowych w kształcie kurzej stopki, jakiejś litery V. Tanio, estetyczne, nie będzie mi szpecić konstrukcji budynku, ale rzeczywistość jednak jest inna. Poza tym, jakby nie spojrzeć tutaj na rysunek, jest jedna dziura w cudzysłowie. Jeżeli by to był jakiś wysoki budynek, wieża czy coś. Ryzyko wyładowania w bok obiektu. Badania pokazywały, że tak się zdarza. Nawet były przypadki śmierci osób przebywających w strefie działania piorunochronu aktywnego. Jak wspominałem, część zagrożeń ze stosowaniem piorunochronów aktywnych się już wcześniej pojawia. Odpady radioaktywne, ale są też inne.
Zresztą te urządzenia są całkowicie sprzeczne z normami ochrony odgromowej serii 62305, co już pokazane było wcześniej, sposób obliczania, no, żeby tylko przekonać klienta, że to jest skuteczniejsze. A jakie zagrożenia związane są? Jeden lub dwa przewody, co powoduje zwiększone natężenie pola elektromagnetycznego. Jak jest jeden przewód, no to popłynie tym cały prąd piorunowy. To jest takie natężenie pola elektromagnetycznego jak tuż przy kanale pioruna. Wiadomo, większe natężenie pola elektromagnetycznego, większe natężenie prądu piorunowego na przewód, mamy zwiększone zagrożenie przeskokami iskrowymi. Zresztą łatwo zauważyć, że normy ochrony odgromowej i piorunochron tradycyjny nawet jest oparty na tym, żeby ten prąd pioruna był podzielony. Efekt ekranowania, wyrównanie potencjałów. W przypadku piorunochronu aktywnego powstanie bardzo duża różnica potencjałów w momencie trafienia pioruna w taki piorunochron. Uziom szpilkowy czy jakaś kurza stopka, jeden przewód. Nieraz już nawet stosuję, żeby dwa przewody były, żeby niejako to przemycić gdzieś, że jest jednak zgodność z normami ochrony odgromowej, bo muszą być minimum dwa przewody. Znaczny gradient potencjału, wiadomo, taki uziom szpilkowy czy jakaś kurza stopka. Zagrożenie porażeniem prądem, zagrożenie od napięć krokowych. Kiedy w przypadku tradycyjnych piorunochronów się mówi o ekwipotencjalizacji, uziom fundamentowy lub otokowy efekt ekranowania. Tutaj czegoś takiego nie ma. Co za tym się niesie? Zwiększone zagrożenie, jeszcze ryzyko wystąpienia poważnych szkód piorunowych. Czyli wszystko, jak widać, dosłownie jest na odwrót. Norma francuska NCF 17102, na która jest powoływana przez producentów tych urządzeń rzekomo cudownych, ona jest sprzeczna z postanowieniami norm EN 62305 i PN EN 62305. Komitet Naukowy Międzynarodowej Konferencji Ochrony Odgromowej wydał w 1999 roku oświadczenie, że nie ma podstaw naukowych dotyczących zasady działania piorunochronów aktywnych. Jeszcze jeden z argumentów, jaki jest przytaczany przez zwolenników piorunochronów aktywnych. Wcześniejsza inicjacja strumienia jonów zachodzi w polu o natężeniu mniejszym niż w przypadku tradycyjnych zwodów. Ale chwila. Piorunochron aktywny to nie jest wyrzutnia ładunków.
Strumień jonów się w powietrzu przemieszcza, a do propagacji jonów musi być pole elektryczne mające odpowiednio duże natężenie. Czyli już jest sprzeczność, że będzie przy mniejszym natężeniu pola elektrycznego to działało. Jeżeli chodzi o termin propagacja, to jest to rozprzestrzenianie się tych jonów w ośrodku. Musi być odpowiednio silne pole elektryczne. Ponadto w czasie burzy jest silny wiatr i ten strumień jonów jest też rozwiewany, a to nie jest jakaś mega silna wyrzutnia ładunków, taki piorunochron aktywny. Pojawiał się jeszcze jeden argument, że zasilanie piorunochronów aktywnych ze źródeł impulsowych daje przewagę nad tradycyjnymi zwodami, jednak to nie jest prawda, gdyż naturalne pole elektryczne, jakie towarzyszy procesowi zbliżania się lidera do powierzchni Ziemi, ma naturę pulsującą, czyli kolejny ząg. Zresztą zasilanie piorunochronu aktywnego sugeruje to jakieś podłączenie do czegoś. Elektronika musi być zasilana zapewne prądem. No, narażenie bezpośrednio elektroniki jeszcze celowo na działanie prądu piorunowego, no sprawa grubymi nićmi szyta, ale jest jeszcze ciekawiej. Skoro sprzeczne z normami ochrony odgromowej są piorunochrony aktywne, ich działanie no jest całkowita sprzeczność, to aby wbrew prawom fizyki. W Polsce piorunochron aktywny ma status okucia budowlanego. Tak, urządzenie, które ma służyć rzekomo do przechwytywania piorunów, jest dopuszczone do stosowania jako <laughs> okucie budowlane. No, śmiech na sali, skandal jednym słowem. I tak naprawdę ten film pokazuje, że to no jednak nie jest wcale takie urządzenie, jak się o nim mówi. I wcale nie ma sensu, aby je stosować. Niestety, jak widać, ktoś znalazł sposób na obejście ustaw, obejście norm, aby piorunochrony aktywne jakoś zalegalizować. Jednak tutaj chciałbym też powiedzieć, nie ma się co łudzić i nawet klientów przestrzec, którzy oglądają ten film, jeśli ktoś namawia na piorunochron aktywny, cała prawda została pokazana w tym filmie.
To by było tyle, jeśli chodzi o kwestie związane z piorunochronami aktywnymi. Cel był słuszny, żeby usprawnić ich działanie, Ale tutaj z tego nic nie wyszło. Wprawdzie dziś możliwe byłoby skonstruowanie odpowiednio potężnego generatora, który byłby w stanie spełnić założenie dla działania piorunochronu aktywnego. Ale jaki by ten piorunochron był, niepraktyczny. Koszty na pewno byłyby tutaj dużo wyższe niż dla tradycyjnych zwodów Franklina. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.